W jakiej formie rusza Marcin Robak, bo nie widzieliśmy Cię w żadnym sparingu?
Wyjeżdżamy dosyć wcześnie, bo z samego rana do Turcji. Jeśli chodzi o moją osobę, to delikatny uraz w kolanie, gdzie dokuczał mi w treningu, dlatego w tych trzech sparingach nie mogłem zagrać i skupiłem się na tym, żeby jak najszybciej wyzdrowieć i być gotowy na Turcję i miejmy nadzieję, że jak wejdę w trening w Turcji, wszystko będzie ok i będę mógł grać w meczach sparingowych, żeby te 3 tygodnie poświęcić dla siebie, żeby ta forma była na sam początek, czyli na mecz z Lechią Gdańsk jak najlepszy.
W Turcji trochę bardziej przyjemna temperatura, no ale przede wszystkim chyba te zielone boiska dobrze przygotowane.
Tak, na pewno warunki są dobre, bo w Turcji w tym okresie panuje gdzieś temperatura około 15 stopni, więc warunki będziemy mieć dobre. Miejmy nadzieję, że te sparingi, które rozegramy, jest ich 4, dadzą nam odpowiedź przed pierwszym meczem z Lechią Gdańsk i tu musimy się skupić przede wszystkim na sobie, potrenować, skoncentrować się i rozegrać te sparingi, żeby trener widział, kto w jakiej jest dyspozycji przed meczem z Lechią Gdańsk.
Tobie zdarzyło się grać w Turcji, więc dobrze znasz tamtejszy klimat. Przy okazji uda Ci się może spotkać kogoś znajomego z tamtych czasów?
W Antalii na pewno są drużyny na zgrupowaniach, a czy kogoś się spotka na tym zgrupowaniu, to ciężko powiedzieć. Na pewno z jednym Turkiem jestem umówiony na turecką czajówkę, więc na pewno będzie okazja, żeby porozmawiać, ale my przede wszystkim idziemy tam, żeby trenować i przygotować się do rundy rewanżowej. A jeśli będzie okazja kogoś spotkać, to na pewno będzie fajnie.
Jak u Ciebie z tureckim językiem?
No nie jest najgorzej, podstawowe rzeczy opanowałem, więc jeśli ktoś coś mi tam powie, to na pewno będę wiedział, o co chodzi. I parę słów mam nadzieję, że po turecku powiem.
To masz fryzurę?
No.
Ja wolałem się nie obcinać niż iść tak jak osioł.